Przez kilka ostatnich niedziel słuchaliśmy Ewangelii Świętego Jana, w której Pan Jezus wielokrotnie nazywał siebie chlebem żywym. Mówił, że On jest prawdziwym pokarmem, tym, który chce nasycić wszelki ludzki głód. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy słowa, kiedy Pan Jezus mówi, że to, co wychodzi z człowieka, czyni go nieczystym, jest dla niego samego zagrożeniem, że nieprawości, nienawiść, złość biorą się z głębi serca człowieka. Jeszcze wcześniej z tej Ewangelii Pan Jezus zwraca się do Żydów, mówiąc, że są z dala od Boga, że to jest lud, który czci go wargami, ale w głębi serca są daleko od Niego. Trudno przyjąć tę prawdę i tym bardziej ona staje się trudna dla człowieka, kiedy człowiek nie chce przyjąć prawdy o tym, że jego wnętrze wymaga naprawy, że jego wnętrze domaga się rekonstrukcji, domaga się uzdrowienia. Ale właśnie poprzez to, że przyjmujemy Chrystusa w Eucharystii, że posilamy się Nim, to On dokonuje w nas wewnętrznej przemiany, dokonuje w nas tak naprawdę jedności, że nie żyjemy w obłudzie, w hipokryzji, której przecież nikt z nas nie chce, ale żyjemy w jedności, czcząc Boga i wargami, i sercem. Prośmy Pana, aby to słowo głęboko w nas się zakorzeniło, abyśmy żyli w jedności i abyśmy całym sercem zawsze byli przy Panu.